Czy decyzja e, Związku Uczelni Lubelskich o odwołaniu juwenaliów była słuszna e, w tym roku?
Uważam, że nie była słuszna, ponieważ w wielu miastach odbywają się te juwenalia, a szczególnie teraz wróciły zajęcia stacjonarne, więc bardzo szkoda, że nie będzie tych juwenaliów.
E, myślę, że decyzja nie była słuszna i że zdecydowanie powinni pójść e, tak jak KUL.
Moim zdaniem powinny się odbyć takie juwenalia i na przykład część dochodów na Ukrainę przekazać. To jest moje zdanie.
Wiadomo, każdy z nas jest młody, każdy z nas potrzebuje czasu, który się pobawi. A to jest czas właściwie teraz letni na taką zabawę, nie? Drugi rok już tego nie ma. Co prawda była pandemia, ale no, czerpią na tym studenci, tracą na tym, tracą na tym osoby, normalnie nawet nie studenci, tracą na tym artyści w szczególności, którzy, którzy chcą zagrać, chcą wystąpić, chcą energię czerpać z tego wydarzenia.
W Polsce, jak wiemy, nie mamy wojny. Impreza jest dla studentów raz w roku. Zawsze słynął z tego Lublin, że były bardzo dobrze organizowane juwenalia i uważam, że KUL podjął właściwą decyzję, właśnie robiąc tą imprezę pod właśnie pod hasłem solidarni z, z Ukrainą.
Płatne jeszcze w takiej kwocie juwenalia nie powinny mieć miejsca z racji tego, że
Znaczy, czy, czy, czy w ogóle też e, powinny się odbyć też?
uważam, że jak najbardziej powinny się odbyć, ponieważ nasi ukraińscy przyjaciele bawią się na barach, e, imprezują również, tak jak i my, więc dlaczego by rezygnować z powodu ich, dlaczego Polacy mają rezygnować z powodu ich kataklizmu, no bądź co bądź.
Mhm.